W związku ze wzrostem liczby zakażeń na terenie miasta Nowego Sącza i powiatu nowosądeckiego oraz informacją o zwiększeniu obostrzeń podjęto decyzję o ograniczeniu działalności Małopolskiego Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu. Z dniem 8 sierpnia do odwołania zamknięto Galerię Sztuki Współczesnej. Nie odbędzie się też planowane ogólnopolskie studium dla kapelmistrzów. Dla tych, którzy jednak chcieliby skorzystać z kulturalnych wydarzeń, mamy dobre wieści. Centrum Kultury zaprasza do zapoznania się z wystawą online pod nazwą Kolekcja 2.
I tutaj pokazujemy twórców, artystów z regionu żyjących. To jest o tyle fajne, że też pokazuje kondycję tych artystów, pokazuje ich obecny potencjał, zaangażowanie, przetwarzanie rzeczywistości tu i teraz. Więc zapraszamy na tą wystawę, bo warto na pewno zapoznać się z tą ofertą naszej działalności.
Kolekcja to prezentacja nowosądeckich twórców.
Ja już nie mówię o tym, że nasi rodzimi artyści, więc należy im się szczególna uwaga od nas wszystkich, którzy mieszkają w regionie nowosądeckim, bo przecież też o to chodzi, żebyśmy ich wspierali, również poprzez to, że mamy udział w ich pracy, oceniamy ją, rozmawiamy z nimi, jest ta interakcja, więc zapraszamy.
Wśród twórców znajdziemy m.in. najbardziej ulubionych sądeckich artystów.
Barbara Adamowicz, Krzysztof Bojarczuk, Stanisław Chomiszewski, Robert Hubner, Stanisław Hubner, Wacław Jagielski, Magdalena Jaksa-Raczek, Zbigniew Kotowski, Krzysztof Kuliś, Mieczysław Magiera, Ryszard Miłek i tak dalej, i tak dalej. Jest ich bardzo dużo. Wszystkich to nawet byłoby troszkę za <laughs> dużo czasu, ale myślę, że warto. Choćby nawet, jak już powiedziałem wcześniej, z tego względu, że to są prace tu i teraz, czyli to nie są jakieś prace sprzed wieków.
Prace pokazują przede wszystkim kondycję plastyczną sądeckich artystów. Dobrą informacją jest fakt, że Kino Sokół także będzie działać przy dodatkowym ograniczeniu liczby widzów podczas seansów na sali. Dzięki wdrożonym procedurom sanitarnym będzie można bezpiecznie obejrzeć film.